7:41, niedzielny, świąteczny poranek, jesteśmy z Państwem w poranku w TVP Info. To teraz będą święta z akordeonem i Marcin Wyrostek. Panie Marcinie, w imieniu naszych widzów pięknie dziękujemy.
Tak się rzewnie zrobiło. Akordeon, zastanawiam się, to jest chyba dobra muzyka na Wielkanoc.
Brzmiało dobrze w każdym razie.
Tak.
Teraz w niezwykłym miejscu, które na zawsze zostało związane ze świętami wielkanocnymi, leżąca na Oceanie Spokojnym i należąca do Chile wyspa Rapa Nui została odkryta przez Holendra Jacoba Roggevena w 5 kwietnia 1722 roku. Wspominamy o niej dziś tego dnia, kiedy wypada Niedziela Wielkanocna. Wyspa ta nie mogła zostać nazwana inaczej. Na całym świecie jest znana jako właśnie Wyspa Wielkanocna. Przenieśmy się w ten magiczny zakątek świata. To pozostańmy jeszcze daleko poza Polską. Trwa wyprawa jachtem żaglowym na południe Ziemi pod patronatem TVP Info. Zgodnie z obietnicą ponownie przeniesiemy się właśnie tam. W drodze do Zatoki Wielorybów żeglarze dotarli do przylądka Horn. Jest z nimi nasz reporter Jakub Stefaniak. Jakub Stefaniak, bardzo dziękujemy. TVP Info na południu świata. Jak tam wyglądają święta, jak wyglądają w innych regionach świata, innych niż Polska. Razem z nami pani Monika Węgrzyn, dziennikarka kulinarna i podróżniczka i dziennikarka turystyczna także. Witamy serdecznie.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pamięta pani jakąś swoją najbardziej nietypową, zaskakującą wielkanocną przygodę?
Dzień dobry.
Nie w Polsce?
To nie było w Polsce. Pamiętam oczywiście, pamiętam to znakomicie i chyba na zawsze taka najbardziej pamiętna Wielkanoc. Byłyśmy z przyjaciółkami w Delhi, w Indiach. I akurat byłyśmy w czasie Wielkanocy i przyjaciółka moja Alina powiedziała: nie dziewczyny, trudno, ja wiem, tu jest hinduizm, tu są różne bóstwa, ale my musimy mieć prawdziwą święconkę. Jak prawdziwą święconkę? No, jajka, które są poświęcone. Wszyscy strasznie się z niej śmiali. No Alina, no co ty, gdzie tutaj? Widziałaś taką święconkę? Ale no wyzwanie, ale też nostalgia, że rodzina została tam, a my tutaj i oni tam, no ten cały, to do czego jesteśmy przyzwyczajeni, ta cała tradycja się tam odbywa, a my tutaj jakoś tak w ogóle bez niczego, nawet bez święconych jajek.
Nie lada wyzwanie.
Rada w radę poszliśmy do kościoła katolickiego, który był. Oczywiście przygotowałyśmy piękny koszyk, w koszyku jajka, idziemy. Wchodzimy do kościoła, wybiega ministrant, ale w zasadzie taka funkcja chłopiec świątynny tam we wszystkich świątyniach jest. Wybiega chłopiec świątynny, widzi nas, widzi ten koszyk z jajkami, rozpromienia się i cabas ciągnie. A my ciągniemy w swoją stronę i nie, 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 nie dajemy tych jajek. No więc on się trochę zmieszał, ponieważ tam jest obyczaj oczywiście przynoszenia darów do świątyni w naturze.
Darów.
I chłopiec już myślał, że te jajka tutaj zostają, a my nie, że jajka my zabieramy i że księdza, żeby wołał.
No więc chłopiec się zmieszał, pobiegł po księdza. Po chwili pojawia się ksiądz. Wysoki, przystojny, czarnoskóry, taki ogromny. Prawa ręka na temblaku. <laughs> Więc zastanawiamy się, co on będzie robił.
Którą poświęci jajka.
No i my z tymi jajkami, on tak patrzy na nas i mówi, okej, okej, on tak, on jest księdzem, on chętnie udzieli tutaj posługi duszpasterskiej, tylko o co chodzi?
Nie wiedział?
Nie, to jest tylko polski zwyczaj.
Czyli to dziękujemy za wizytę w studiu. Pani Monika Węgrzyn, dziennikarka kulinarna i podróżniczka. Kłaniamy się pięknie. Dobrych świąt.
Dziękujemy bardzo.
Dobrych świąt. Dziękuję bardzo. Wszystkiego smacznego.
Dziękujemy i nawzajem.
Serwis informacyjny za moment.
Serwis o godzinie 8 zaczynamy od niepokojących informacji z Ukrainy. Telewizja Rosja 24 podała, że w Słowiańsku na wschodzie Ukrainy doszło w nocy do strzelaniny. Zginęło w niej 5 osób. Do ataku miało dojść w punkcie kontrolnym na obrzeżach miasta. Pan Aleksander, mój nowy bohater.
Wczoraj mówiliśmy o tym, że pasja, zaangażowanie, ale też dzisiaj słychać, że skromność, no i wciąż taka niespełniona ambicja.
A tam, co tam przepłynąć Atlantyk w najszerszym miejscu kajakiem?
Tak, no, to jeszcze nie 100%.
96%.
<laughs> Tak. Więcej informacji także na portalu www.tvp.info. Zapraszamy. Zdjęcia od Państwa dostajemy. Niektóre są bardzo ciekawe, na przykład pisanki na kaktusie. Właściwie rośliny, ale to może być kwiat.
O pisanki czy o kaktusy?
Nie no, chodzi o ten kwiatek, który, czy tą roślinę w zasadzie, to coś chyba jest rodzaj agawy.
A ja ci niestety nie pomogę.
Dobrze, to <laughs> nie będziemy w to wnikać, ale bardzo dziękujemy.
Tak się jakoś dobraliśmy słabo <laughs> w tej sprawie.
Twoje @tvp.info, Państwa świąteczne zdjęcia. Zapraszamy. Informacje o pogodzie już za moment. O pogodzie o poranku 12 minut po 8. Ponownie Marzena Kawa. Dzień dobry raz jeszcze.
Dzień dobry. W bardzo dobrej prognozie pogody, chociaż patrząc na mapy, stwierdzam, że nie można mieć wszystkiego. Mamy ciepłe masy powietrza nad Polską, bardzo wysoką temperaturę już od rana w wielu miejscach, ale po południu będą tworzyły się burze. Chmur jest coraz więcej i na północy, i na południu kraju. Z tych chmur początkowo mogą pojawiać się przelotne opady deszczu gdzieniegdzie na wybrzeżu. Tak będzie przed południem, podobnie będzie na Suwalszczyźnie i na Podlasiu. W górach również może przelotnie padać deszcz, a po południu Tych chmur będzie coraz więcej, w wilgotnym powietrzu na pewno utworzą się gdzieniegdzie burze. Zagrzmi na Mazowszu, także na Podkarpaciu, w Małopolsce, również na Śląsku. Chociaż do końca dnia zachód kraju pozostanie z najładniejszą pogodą. Tu będzie dużo pogodnego nieba. Z ziemia lubuska, Wielkopolska, Śląsk z najładniejszą pogodą. Poza tym na termometrach w tym najcieplejszym momencie dnia 15-17 stopni maksymalnie na północy kraju, nad morzem, 18-19 Małopolska, Podkarpacie, a 20 i 21 stopni w pozostałej części kraju. Ciśnienie będzie się wahać. W południe na warszawskich barometrach zobaczymy 1000 hektopaskali. Jutro w wielkanocny poniedziałek, tak zwany lany poniedziałek, deszcz będzie padać i to prawie wszędzie, chociaż od wybrzeża przez Mazowsze po Podkarpacie wyśmienita pogoda, tylko słońce.
Będzie lało.
Temperatura jeszcze wyższa, bo od 19 do 22 stopni to prawie w całym kraju. W tym słońcu ta odczuwalna będzie znacznie wyższa. Front odsunie się na zachód i tym razem na zachodzie, który dziś pozostanie dosyć pogodny, będzie i więcej deszczu, i więcej także burz. Prognozy pogody na najbliższe dni, na cały tydzień, wtorek, środę, czwartek, piątek, wskazują, że ma być tak cały czas bardzo ciepło, nawet do 24-25 stopni, ale nie unikniemy cały czas przelotnych opadów deszczu i burz.
Ale taki wiosenny deszczyk przy wysokich temperaturach to jest przecież często bardzo przyjemne zjawisko.
I przyjemne, i bardzo potrzebne. Burze też są i przyjemne, i jeśli chodzi o ulewny deszcz, też on na pewno jest bardzo potrzebny. A dziś poranek jednakowo dla wszystkich był łaskawy, z pięknym słońcem, z małą ilością chmur, ale po południu pamiętajmy o tym, że już spacerując i wybierając się na te świąteczne spacery, można mieć gdzieś pod ręką parasol, bo może nas zaskoczyć burza albo deszcz.
Taka prawdziwa polska wiosna, można powiedzieć. Słońce, ciepło, deszcz, prawda?
Tak, i na szczęście to są jedne z najcieplejszych świąt wielkanocnych od prawie kilkunastu lat. W minionym roku mieliśmy przecież bardzo zimno, mieliśmy śnieg, a w tym roku mamy wysoką temperaturę jak na początek wiosny.
Cieszmy się zatem z tej pięknej pogody. Bardzo dziękujemy. Będziemy wracać do informacji pogodowych. Kolejne po 8:30. Wracamy za moment. Więcej informacji także na naszym portalu www.tvp.info. Odsyłamy tam Państwa po więcej najświeższych informacji i komentarzy. Ola, wielkie dzięki. A jeszcze w nawiązaniu do tego, o czym mówiłaś w serwisie, czyli o policji i tego, że policja przestrzega przed sytuacją na drogach, czy zachowaniem niebezpiecznym na drogach, to także przestrzega przed zachowaniem, właściwie namawia do zachowania umiaru w lany poniedziałek. Za polewanie wodą grozi mandat. Także gdyby ktoś chciał w jakiś taki niecny sposób oblać wodą sąsiada bądź sąsiadkę, to może to kosztować 5 stówek.
To jest dobra wiadomość.
Będziemy rozmawiać z komisarzem Mariuszem Górą z Komendy Głównej Policji zarówno na temat bezpieczeństwa na drogach, jak i właśnie na temat tego, co może dziać się jutro, czyli lany poniedziałek, tradycyjny w Polsce, ale będziemy także w Krakowie. Dziś kardynał Stanisław Dziwisz poświęci dzwon imienia Jana Pawła II. To jeszcze wszystko przed godziną 9. Wcześniej za moment Marzena Kawa opowie o pogodzie na dziś.
To wszystko w tym serwisie. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, Ola. Więcej oczywiście na portalu www.tvp.info. Jesteśmy z Państwem, ale Państwo są też z nami i nasza skrzynka kontaktowa twoje@tvp.info i Państwa zdjęcia. Pan Daniel przysłał zdjęcie, na którym od deseru chyba zaczynamy śniadanie świąteczne. Bardzo proszę. Jest też od pana Sebastiana święconka i jest też rezurekcja w Łobzie od pana Czesława. I jeszcze jedno zdjęcie to stary kościół bodajże z 1750 roku, o ile dobrze pamiętam, w Sędzinie. Pamiętam, bo to okolice, które bardzo dobrze znam. Pozdrawiamy Kujawsko-Pomorskie. Czekamy na Państwa maile twoje@tvp.info. Za chwilę informacje o pogodzie. Dziękuję bardzo. Ola.
Dziękuję.
Noga z gazu, żeby było bezpiecznie. Więcej informacji na naszym portalu www.tvp.info. Tam Państwa także odsyłamy. Za chwilę informacje o pogodzie. Kaim? W studiu doktor Agnieszka Ajszen-Kaim, orientalistka, Uniwersytet Łódzki. Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ta palma troszkę w tle za panią sugeruje, że będziemy rozmawiać o świętach, ale nie w Polsce, tylko gdzieś daleko, poza granicami kraju.
No właśnie, w ogóle świętach nie ma przecież.
To znaczy, no, Bliski Wschód no, mają swoje święta.
Muzułmanie nie obchodzą świąt.
Bliski Wschód to przede wszystkim islam, więc Wielkanoc jako takiej święta, prawda, śmierci i zmartwychwstania Syna Bożego nie obchodzimy, czy nie obchodzą, ponieważ Chrystus jest w islamie prorokiem.
Mhm.
Natomiast są święta, które właściwie można porównać do Wielkiej Nocy, czyli święto tak zwane kurban, ofiary, które też ma swoje przedislamskie korzenie, opiera się na historii, którą znamy z Biblii, czyli jak Abraham poświęca swojego syna, z tym, że w islamie jest to Ismail, a nie Izaak, tak jak w Biblii.
Jeżeli chodzi o takie święta, które również w jakiś sposób sięgają do śmierci i rezurekcji Boga, bo to są przecież dawne mity, mity wegetacyjne również, to mamy święto Nowruz, czyli Nowy Dzień, święto, które jest bardzo hucznie obchodzone w krajach z kultury perskiej, z kręgu kultury perskiej, jak Iran, jak Afganistan.
Niedawno się skończyło.
Tak, 21 marca. To jest
Ładnie brzmi nowy wawelski dzwon.
Tak. Jan Paweł II. Stanisław kardynał Dziwisz święci dzwon Jan Paweł II. Pomysł odlania dzwonu zrodził się kilka lat temu w głowie Andrzeja Bochniaka, wawelskiego dzwonnika i mechanika dzwonu Zygmunt. I zawiśnie niebawem w wieży srebrnych dzwonów. Za tydzień kanonizacja Jana Pawła II. My czekamy na Państwa wspomnienia o Janie Pawle II. Twój papież. Czekamy na Państwa maile, wspomnienia, zdjęcia. Czekamy na maile pod adresem twoje@tvp.info. A teraz na antenie TVP Info zapraszamy na serwis. To już za moment.
Dziś Wielka Niedziela dla chrześcijan, najważniejszy dzień w roku, a w Watykanie za chwilę rozpocznie się msza Niedzieli Zmartwychwstania Pańskiego pod przewodnictwem papieża Franciszka. Po niej w południe papież skieruje do katolików całego świata orędzie wielkanocne i udzieli uroczystego błogosławieństwa Urbi et Orbi, to jest miastu i światu. Franciszek już po raz czwarty stanie na głównym balkonie Bazyliki Watykańskiej. Jego dotychczasowe orędzia świąteczne podobne były do tego, co mówili Jan Paweł II i Benedykt XVI. Wymieniał miejsca, gdzie toczą się wojny, ludzie giną z głodu i padają ofiarą niesprawiedliwości. Papież z Argentyny nie przejął natomiast zwyczaju składania życzeń w różnych językach. Mówi tylko po włosku. A na naszej antenie za chwilę program Woronicza 17. W studiu jest już Tomasz Sekielski. Dzień dobry. O czym dzisiaj?
Dzień dobry. Dzisiaj świątecznie i myślę, tak będzie bardzo pokojowo, choć to się dopiero okaże. Porozmawiamy tutaj oczywiście o świętach, ale jak to w gronie polityków też o polityce trzeba będzie troszkę porozmawiać. Zaczynamy już za chwilę o 10:15. Zapraszam, Woronicza 17.
My oczywiście również zapraszamy Państwa na ten program 10:15, Woronicza 17.
Informacje także na naszym portalu www.tvp.info. Dziękujemy za wspólnie spędzony poranek. Zapraszamy oczywiście do oglądania TVP Info. Aleksandra Rosiak, Marcin Kowalski. Kłaniamy się pięknie.
I pięknych świąt Państwu życzymy. Dziękujemy bardzo.
Do zobaczenia.